Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Pojedynki. Jak się nie mylę, jest to już 28 odcinek naszej serii. No i dziś właściwie nie pojedynek, bo pojedynek to jest między jedną a drugą postacią, a starcie. Starcie dwóch armii, dwóch ras, trolli i krasnoludów. Proponowaliście w komentarzach, żebym właśnie oprócz starć pojedynczych postaci zestawił ze sobą też różne rasy, frakcje, armie. I tak postanowiłem, że też zrobię. Rozszerzymy tą serię. Materiał nagrywam po raz drugi, ponieważ no, za pierwszym razem bardzo fajnie wyszedł, natomiast w momencie, gdy zapisałem, coś się uszkodził plik i niestety to wszystko przepadło. No bardzo szkoda, no ale postaram się opowiedzieć o tym tak fajnie, jak mi się udało wcześniej ponownie. Zanim jednak przejdziemy właśnie do tej głównej części tego materiału, będę chciał pokazać oczywiście komentarz z propozycją dla całego tego rozszerzenia serii oraz komentarz z propozycją tego konkretnego starcia. No i oczywiście tak, armie to nie postaci. Tu będzie znacząca różnica. Postaci ocenialiśmy w kilku kategoriach, takich jak siła, szybkość, zwinność, walka wręcz, wytrzymałość, umiejętności, inteligencja, strategia, doświadczenie i jeszcze tak w przypadku niektórych postaci, bytów, moc oraz jeśli jakaś postać miała jakąś taką zdolność specjalną, która naprawdę mogła być takim asem w rękawie, no to była ta zdolność, co się nazywała hacks. W przypadku ras, frakcji, armii mamy następujące kategorie. Postęp techniczny, liczebność, warunki fizyczne pojedynczego wojownika, typowego przedstawiciela rasy, magia, czyli zastosowanie magii, ta biegłość tej magii, wiedza, którą posiadała dana rasa na temat magii. Następnie mamy wyposażenie, czyli różne takie uzbrojenie, rzeczy, z których korzystali właśnie poszczególni wojownicy. Nie tylko oręż, ale i jakieś właśnie maszyny, czy bestie bojowe. Ważne i silne postaci. No tutaj takie głównie silne postaci, jak na przykład dla trolli, dla przykładu będzie to Ulguk High, które mogłyby jednak właśnie przechylić szalę zwycięstwa na korzyść swoich pobratymców i być bardzo ważne na polu bitwy. Dalej mamy strategię, no bo jak wiemy, każda rasa, każda frakcja to inna strategia. Elfy na przykład będą wykorzystywały swoją zdolność znajomości lasu, znaczy tą zdolność, że znają las bardzo dobrze po prostu i przygotują różne zasadzki, pułapki, wykorzystają po prostu przewagę terenu, jeśli będzie to się odbywało na ich terenie.
Pająki natomiast szybko się rozmnażają, więc będą szły w liczebność. Tak samo w masówę będą szły goblinoidy. Krasnoludy na przykład bazują na swoich doskonałych wynalazkach i tak dalej, i tak dalej. Mamy też kategorię hacks, czyli taki właśnie as w rękawie, jak dana frakcja ma jakąś ukrytą broń. I się zastanawiam jeszcze nad kategorią taką, że jakby... Nie wiem właśnie, czy będę omawiał, bo oczywiście najpierw ocenimy to w tych małych punktach, jak ja to mam zwyczaj nazywać, a później postaram się powiedzieć o tym, jak mogłaby wyglądać bitwa, a nawet jakbym dał radę wojna. I jeśli to drugie, to wtedy też jest kwestia budowli obronnych, zamków i tak dalej. Także zobaczę, czy to będę oceniał. Ale w sumie myślę, że możemy dodać, bo tak już podczas tworzenia tamtej pierwszej wersji tego materiału wpadłem jeszcze na tą dodatkową kategorię. Ale zanim to, chciałbym wyróżnić właśnie jedną osobę. A tą osobą jest użytkownik o niku Polonite, który w pierwszej części odnosi się akurat do starcia tego, które było tam, gdzie skomentował, tak, tego filmu, Arivan kontra Eridan. Ale właśnie przyjrzyjmy się tej ważniejszej dla nas w kontekście tego materiału części. Swoją drogą myślę, że git pomysłem byłoby rozszerzenie serii pojedynków, nie tylko do starć pojedynczych postaci, a nawet całych armii, frakcji czy ras. Chciałbym zobaczyć zestawienie na przykład Twilight Elfów z leśnymi, Linerii z siłami Weznana, czy dajmy na to krasnoludów z goblinoidami. Format filmu byłby ten sam, tylko w zasadzie zamiast postaci są armie, które mogły być oceniane na podstawie takich czynników jak postęp techniczny, liczebność, warunki fizyczne typowego wojownika, zastosowanie i wiedza o magii, jakość wyposażenia, ważne i potężne postaci dla danej frakcji i kilka innych. Myślę, że jest to ciekawy pomysł i może zdecydujesz się go podjąć. I tak, decyduję się go podjąć. Jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję za podrzucenie tego pomysłu, bo jest to bardzo fajne rozszerzenie tej serii. I jeszcze pokażę komentarz właśnie z propozycją tego konkretnego pojedynku. Starcia. A starcie to, tak jak sporą część, nawet większość do naszej serii zaproponował nieznajomy wieczny widz. Pojedynki raz, no i pierwszy punkt u niego Krasnoludy versus Trolle. No i właśnie tym dwóm frakcjom przyjrzymy się, ocenimy je w tych małych punktach, a później postaramy się ocenić, kto by wygrał tak ostatecznie.
No niestety wyszedł mi troszeczkę dłuższy ten wstęp niż w poprzedniej wersji tego materiału, no ale trudno. Przechodzimy do oceniania poszczególnych kategorii. Pierwsza to postęp techniczny. No tutaj myślę, że nie ma żadnych wątpliwości. Krasnoludy deklasują swoich oponentów, jeśli o to chodzi. Potrafili tworzyć wspierających w walce roboty, potężne mechy bojowe, czy też właśnie cyklokoptery, które były takimi maszynami latającymi, potrafili korzystać i tworzyć też strzelby. Naprawdę poziom zaawansowania krasnoludów był bardzo imponujący i jak na rasę w świecie fantasy stali na bardzo wysokim poziomie. Tutaj trolle nie mają absolutnie żadnego podjazdu. Dalej mamy liczebność. Szczerze mówiąc, no w większości uniwersów fantasy krasnoludy są mało liczną rasą, jakąś taką na wymarciu. W Kingdomie natomiast wydaje mi się, że wbrew pozorom jednak jest ich trochę. Nawet mimo to, że jest ich dużo mniej niż kiedyś, przed wydarzeniami z Kingdom Rush Origins, gdzie żyły jeszcze na terenie tego królestwa, które podbił Godiew i jego Blood Demony, to i tak wydaje się, patrząc na Kingdom Rush Vengeance, że to królestwo, które posiadają we swoim władaniu, jest dość spore i jest trochę tych krasnoludów. Może nie jakoś wybitnie dużo w porównaniu z innymi rasami, ale jednak trochę ich jest. Natomiast wydaje mi się, że trolli też trochę było, że jednak i na Hakraj i ogólnie w tych górach trochę tych trolli żyło i może gdzieś dalej jeszcze na północy. Także myślę, że liczebność obu tych ras może być podobna. Dalej mamy warunki fizyczne. No i właśnie, tutaj troszeczkę jest taki problem takiej natury, że o ile taki najpospolitszy troll z krasnoludem mógłby się równać, o tyle trolle mają jeszcze swoich takich trochę lepszych przedstawicieli, jak chociażby Troll Breaker, który jest prawdziwą górą mięsa i potężny. No i jednak spora część, większość jednostek trolli jest silniejsza fizycznie niż krasnoludowie. Dalej mamy magię. I uważam, że żadna z tych ras nie wyróżnia się na tle drugiej jakoś specjalnie w tej kategorii. No krasnoludowie mieli potężnych geomantów, którzy naprawdę stanowili dobrą siłę na polu bitwy. Natomiast trolle posiadały zdolność regeneracji, leczenia swoich sojuszników i samego siebie. Natomiast u obu ras, w obu frakcjach ta zdolność magii nie była jakoś specjalnie rozwinięta, więc myślę, że remis będzie sprawiedliwym rezultatem.
Dalej mamy wyposażenie. No i tutaj krasnoludy też mają sporą przewagę, ponieważ no, posiadały wiele jednostek i prawie każda z nich, przepraszam, miała no, jakieś elementy zbroi, bądź po prostu sterowała maszyną, co też stanowiło osłonę. Była dobrze uzbrojona w solidnie wykonaną broń, w solidnie wykonany oręż. Trolle natomiast pod tym względem przy krasnoludach wydają się wręcz prymitywne. Walczyły jakimiś włóczniami, toporami. Także no zdecydowanie tutaj krasnoludy zwyciężają. Jeśli chodzi o takie silne postaci, takich dowódców, to postawiłem na remis. Za takiego przedstawiciela krasnoludów uznałem króla Bolgura, oczywiście wyposażonego w swojego mecha, tron, który zamienia się właśnie w tą maszynę bojową. A jako przedstawiciela trolli dałem oczywiście Ulgukhaja, tu raczej nie ma zdziwienia. Myślę, że walka pomiędzy nimi byłaby dość wyrównana, taka bezpośrednia 1 na 1 i na polu bitwy obaj by pomogli dość sporo swoim armiom. Bo nawet w porównaniu z takimi większymi okazami trolli, Bolgur w swoim mechu wydaje się naprawdę dość potężny i dość spory. Ulguk-Hai dzięki natomiast swojej potężnej tarczy i tej maczudze, temu buzdyganowi, na pewno siałby spustoszenie w szeregach krasnoludów. Dalej mamy strategię. I wydaje mi się, że jednak krasnoludy i ich armia jest taka bardziej zdyscyplinowana, ma przećwiczonych więcej różnych wariantów, taktyk, strategii, jeśli chodzi o pole bitwy. Też z racji na to, że mają dość sporo jednostek i kombinacje tych jednostek, żeby one współpracowały jak najlepiej na polu bitwy, no to myślę, że tutaj krasnoludy zdecydowanie przeważają. No trolle raczej szły bardziej tak, żeby zalać też trochę tego wroga i siłą go pokonać, bo jednak trolle, taki typowy przedstawiciel trolli był silniejszy niż na przykład człowiek, więc tutaj była ta dominacja taka na wstępie i jeśli tych trolli było trochę, no to taka armia mogła siać spustoszenie. Natomiast krasnoludy wydają mi się bardziej takie, no mówiąc nawet już kolokwialnie, ogarnięte. Kolejna kategoria już taka związana z takim większym konfliktem zbrojnym, już z wojną, nie tylko z bitwą. No na razie tak roboczo nazwałem ją obrona. Oczywiście chodzi tu o to, czy gdzie mieliby się skryć przedstawiciele danej rasy, frakcji, gdyby no, na przykład przegrali jakimś sposobem bitwę i musieli się wycofać do swojego jakiegoś miasta, zamku i tak dalej. I tutaj krasnoludowie również zyskują mój punkt, ponieważ ich budowle były naprawdę solidne, wytrzymałe, byli doskonałymi architektami, oprócz tego, że byli doskonałymi inżynierami.
Także naprawdę ich cywilizacja stała na wysokim poziomie. No trolle zakładały po prostu wioski w górach, drewniane domki, wspierane może jeszcze jakimiś innymi elementami, także no tutaj nie umywa się nawet to do krasnoludów. I stwierdziłem, że w sumie skoro w kategorii 1 na 1, czyli pojedynki postaci, mieliśmy inteligencję, to tak tutaj też stwierdziłem, że może dam inteligencję taką typowego wojownika, bo nie będę tutaj mówił o jakichś wybitnych jednostkach też, bo nie każda rasa musi posiadać. No bo mieliśmy warunki fizyczne, a inteligencja również jest bardzo ważna na polu bitwy, bo ktoś może mieć warunki fizyczne, a nie umieć ich wykorzystać przez to, że właśnie jakaś rasa fantasy, przez to, że jest po prostu zwyczajnie w świecie głupia w porównaniu ze swoim oponentem. No i wydaje mi się, że krasnoludy tutaj też dominują. Trolle mimo wszystko, mimo że wydają się prymitywne, były dość inteligentną i potrafiącą sobie radzić rasą, miały swoją cywilizację, natomiast jak patrzymy na dorobek cywilizacyjny krasnoludów, to jednak ci inżynierowie, ci architekci krasnoludzcy zdecydowanie tutaj zapewniają punkt. A było ich wielu i też brali udział przecież krasnoludzcy inżynierowie na polu bitwy, bezpośrednio udział, tak jak miało to miejsce w Kingdom Rush Venegeance. No i w takich małych punktach, jak ja to sobie nazywam, krasnoludy zwyciężają 8-4. I przyjrzyjmy się temu, jak mogłaby wyglądać bitwa między tymi armiami, a może nawet i cały konflikt zbrojny. Myślę, że byłoby to naprawdę bardzo ciężka potyczka dla obu stron, bo obie armie dysponują wytrzymałymi jednostkami. Krasnoludy o bardzo dobrych zdolnościach bojowych, wręcz zakute, solidnie wykonane zbroje kontra trolle. Bestie, trochę też takie, które potrafią użyć swojej wrodzonej siły, na przykład takie trolle breakery, które potrafiły podnieść potężną kłodę drzewa. Więc taka walka wręcz na pewno by była bardzo wyrównana. Natomiast tu do walki wkroczyć mogłyby wynalazki krasnoludzkie. Na pewno problem stanowiłyby roboty, którymi dysponowały krasnoludy. Trolle nie miały też kontry na właśnie te machiny latające krasnoludów. No mogły rzucać w nie toporami, ale myślę, że byłoby to niesamowicie trudne.
Też ciężko mogłoby być w walce z mechami krasnoludzkimi, bo myślę, że to wiertło, które posiada taki mech, mimo że skóra trolla jest twarda, to dałoby radę ją przebić. Także myślę, że trolle może jakby zaatakowały pierwsze krasnoludy, trochę mogłyby ich na początku zaskoczyć. Natomiast jeśli krasnoludy wycofałyby się do defensywy, ich twierdze też są naprawdę niesamowicie ciężkie do oblegania, ciężkie do zdobycia. No oczywiście tak, zdobył Vez'nan, całe królestwo podbił, czy Godiew, ale zobaczcie, jakie to były potężne jednostki, jakimi oni dysponowali też siłami. Armia Weznana była bardzo różnorodna. Natomiast Godiew był niesamowicie potężnym demonem i pojawił się też właściwie w środku tej dawnej siedziby krasnoludów, więc niejako ich zaskoczył. Natomiast przygotowane w pełni krasnoludy no, stanowiły no, bardzo ciężką siłę do pokonania. Myślę, że w bitwach by tak wygrali raczej krasnoludowie 70 do 30 albo 80 do 20. A jeśli chodzi o ogólny taki konflikt zbrojny pomiędzy tymi dwoma frakcjami, to uważam, że no, może nie na stówę, bo nigdy nie ma tej takiej pewności, ale zdecydowanie wygrałyby jednak krasnoludy całą wojnę, że nawet by były w stanie skontrować trolle, zająć ich ziemię i ich zniewolić bądź wybić. Myślę, że jest to na tyle silna rasa, szczególnie na bardzo wysokim poziomie technologiczno-cywilizacyjnym, że byliby w stanie właśnie wygrać. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że no, przedstawiłem to mniej więcej tak, jak oczekiwaliście, że odcinek Wam się podobał, że przyjemnie Wam się słuchało, oglądało ten materiał. No teraz będę mógł już więcej takich materiałów, gdzie starcia ras są, przedstawiać. Ras jest zdecydowanie mniej niż postaci, także odcinek z frakcjami, z rasami, z armiami będzie raz na jakiś czas, ale może bonusowo w kolejnym, czyli 29 bądź na 30 jako taki specjał damy też starcie ras. W tym odcinku natomiast to było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!